Siema, po tej stronie Zimowit, witam w nieoczekiwanym filmie, sylwestrowym filmie. Mam nadzieję, że jutro go dla was skończę. I życzę wam do siego roku udanej zabawy sylwestrowej. I co jeszcze, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, kasy oraz przede wszystkim spokoju. Spokoju ducha, spokoju w Polsce i, i pokoju na świecie. I przechodzimy do stu książek. Chyba tutaj sto tytułów, jeśli się nie rąbłem w jednym albo w dwóch, jeśli dobrze policzyłem. Około sto tytułów, macie zresztą miniaturkę. A więc zaczynamy bez przedłużania, bo to będzie długa lista, ja będę wam tylko pokazywał. Asertywność. Finansowa forteca, muszę dokończyć. Zostało mi, no może pięćdziesiąt osiemdziesiąt stron. Chcę być kimś. Mam nadzieję, że dobrze widać, że dobrze jest oświetlone. Niestety ogarnij sraj i żyj na luzie. Muszę jakoś inaczej chyba usiąść, żeby to było lepiej widać. Bogaty albo biedny. Human Hacking. To muszę też dokończyć. Wysoko wrażliwi. Sztuka spokojnego życia. Z tych kupek będzie ciężko, wam powiem. Jak spać, żeby się wyspać? Zarywam nockę, ale dzisiaj już nie edytuję filmu. Nie ma szans. Daj się lubić, na chwilę lub na zawsze. Przedziwna śmierć Europy. Jeszcze chciałem jedną książkę wam powiem. Chińczycy trzymają nas mocno. To będzie chyba sto pierwsza książka. Może wam pod koniec ją pokażę.
Będę miał trochę do sprzątania. Chiński sposób na zdrowie to jest bardzo ciekawa książka. Jeszcze wam powiem, dojdzie parę książek powyżej tych stu, jeśli zdołam przeczytać te wszystkie. Może ich będzie sto trzydzieści nawet, albo sto dwadzieścia, coś koło tego. W sumie chciałbym, to jest moje marzenie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Masaż uzdrawiający dotyk. Asertywność, sięgaj po to, czego chcesz, nie raniąc innych. I lecimy z tej kupki może. Nie zaczęło się od ciebie. Jak przestać się martwić i zacząć żyć? Tutaj moja znajoma z Goodreads i Instagrama, co ją followuję, chyba to czytała. Jak ona się nazywała, teraz nie pamiętam. Bynajmniej hiszpańska księżniczka, ja na nią mówię. Nigdy się nie poddawaj, Donald Trump. Na sposób Warrena Buffetta wam powiem jeszcze jedną książkę chciałbym poczytać, ale nie wiem, gdzie ona jest, gdzieś mi się zapodziała. Chyba że jest w tych książkach, zobaczymy. Szybciej muszę się pospieszyć. Zbij fortunę na dywidendach. Dlaczego chcemy, żebyś był bogaty? No teraz Kiyosakiego będą. Kiyosaki, Kiyosaki. Dlaczego piątkowi uczniowie pracują dla trójkowych? Sekrety amerykańskich milionerów. Tą książkę tak średnio będzie mi się chciało przeczytać, wam powiem. Gdyż po prostu jest wydana... Czekajcie, może natrafię. Nie mogę natrafić. Taki kiepski tekst. Ciężko mi się to będzie czytać, będzie kaszana. Będę się męczył strasznie. Droga żółwia, tutaj mój bratanek młodszy czytał to. Myśl i bogać się, Napoleon Hill. Drugi raz włam się do mózgu, Robert Kotarski. Znajdź w życiu sens.
Zdrowa wątroba. Powinienem chyba coś o mleku poczytać. Mam książkę o mleku, ale czy to jest prawda, co w niej piszą? Jeden kolega mi mówi nie, drugi nie. A ja nie jestem pewny. Niezwyciężony Nick Vujicic. O, też ciekawa książka. Jak rozmawiać z lekarzem, aby uzyskać trafną diagnozę i właściwe leczenie. Powinienem ją szyb, szybciutko przeczytać chyba. Być może to będzie moja styczniowa lektura. Wojownik Słońca. Tą książkę będę czytał przez sto dni. Miałem ją czytać dwadzieścia trzydzieści dni temu, ale jakoś... O kurde! Wybaczcie za te zdarzenie losowe, ale rozjeżdża mi się trój, trójnóg. Niestety mam go słaby. Księga Dobrych Myśli. Stanąłem na listopadzie dwudziestym szóstym. Muszę skończyć. Pewnie będzie czytana pierwszego, drugiego stycznia. I od początku będę ją zaczynał. Sztuka prostego życia. Nie zaczekajcie. To, to mówiłem. Nie, tą będę czytał sto dni. A tą nie wiem ile dni, ale chciałbym też codziennie. Jeśli da radę, albo co drugi dzień przynajmniej. Teraz lecimy stąd. To czytał Moniek, pozdrowienia dla Mońka, Narzędzia Tytanów. Czasem, czasem wygrywasz, a czasem się uczysz. No ciekawy tytuł. Później będę musiał to ułożyć na półce. Atomowe nawyki. Na półce będę musiał na półkach ułożyć te wszystkie książki. Już zrobiłem gotowe półeczki na, na książeczki. Joga dla, dla dzieci to jest, musiałem ich dorosłych. A, zacząłem tą książkę, ale nie dokończyłem, nie wiem dlaczego. Coś mnie znudziło w niej chyba. Jak wyjść z dołka emocjonalnego. Mózg chce więcej dopamina. Elastyczny mózg. I przy okazji w tym materiale będzie book haul składający się z jednej książki dzięki mojemu bratankowi. Zdrowe oczy zacząłem czytać, <coughs> ale nie dokończyłem.
Zdrowie emocjonalne przy, by się przydało. Pokonałem nerwicę, historia mojego zmagania. Włącz swój mózg, poznaj dwudziestodniowy plan detoksu mózgu. To ciekawe, ciekawe. Ciekawe, czy będzie odwyk od komórki. Chociaż to jest niemożliwe dla mnie. Żelazne ciało ninja, ćwiczenie ninjutsu tworzące odporność na jad węża i pazur tygrysa. Taka, kiedyś interesowałem się kung fu. Lubiłem oglądać filmy z Jackie Chanem. No i taki pomysł na książkę. Lęk, jak ostatecznie uwolnić się od niego. No, gdy wypiję cztery pięć kaw po trzysta trzydzieści mililitrów, odczuwam silne fobie. Zalękniony mózg. Odczuwam takie fobie, że szkoda gadać. Niestety kawa działa lękowo, na lękowo. Dlaczego tyjemy od diet? No ciekawe dlaczego. Tutaj się dowiem. Spociłem się trochę. Oddech, naukowe poszukiwania utraconej sztuki. Naukowe poszukiwania utraconej sztuki. Gdyż człowiek w odróżnieniu od zwierzęcia stracił naturalny oddech. Psychologia odżywiania się, gdyż ostatnio mi się przytyło. Za dużo mleka, za dużo bułek. Mózg, jak uczyć się mózg. No, kolejna książka o uczeniu się. Sposób na znalezienie szczęścia tam, gdzie się go nie spodziewasz. No, ciekawa książka na pewno. Każdy chciałby być szczęśliwy. Jak przestać się bać? Subtelnie mówię fuck. Jak przetrwać hejt? No, ta książka by mi się przydała na samym początku YouTube'a. Jak rozmawiać z furiatami? No, tacy też się z-, zdarzają. Optymizmu można się nauczyć.
Zmień swój mózg, zmień swoje życie. A więc powtórzę jeszcze raz, to jest mój T B R na dwa tysiące dwudziesty trzeci. W ławce myśli dla nastolatków. Gdzieś mam dla dorosłych, ale nie wiem gdzie. Jak właściwie stymulować nerw błędny. Już się cały zmachałem, wam powiem. Jestem cały spocony. Ciepło w domu, ciepła bluza. Mgła mózgowa. Skuteczny program chyba jej zwalczania. To może się przydać. Clean. Zyskaj wpływ na ciało i umysł, odkryj tajemnicę odporności. Odporność na czasie. Teraz mamy taki okres, że ten. Ale ogólnie co roku mamy te okresy, gdzie odporność się przydaje. Zapanuj nad swoim mózgiem, cztery kroki do zmiany swojego życia. Co nas nie zabije. Tą książkę chciałem już dawno przeczytać. Jak wzmocnić swój mózg. Jedz jak geniusz. W sumie mógłbym nazwać ten filmik Bookshelf Tour, ale jest z innej dziedziny. Je, śpij, jedz i ruszaj się. No, postanowiłem zwiększyć częstotliwość spacerów. Jak napisać i wydać książkę. To z gatunku copywritingu. Z tematyki znaczy. Magia słów, którą to słuchałem w audiobooku, ale nie zapamiętałem zbytnio. I będę ją czytał. Chyba już zacząłem i, i nie dokończyłem. I mój niedawny nabytek, nie wiem czy wam ją prezentowałem, czyli mamy Book Haul, Siła Lucyfera, Ciemna strona copywritingu, techniki, którym nie można się oprzeć. Copywriting internetowy, kiepskie wydanie tej książki. No takie może być w starym stylu. Już powinna być dawno czytana. Wybaczcie za ten kurz na książkach. Zacznij myśleć jak mnich. Ile to już mamy minut? O kurczę, już drugie nagranie idzie. Emocje i nastrój, jak je zrozumieć i kształtować.
Wybaczcie za te miny, nie panuję już, już się zmachałem jak robota. Skąd mu, happy mózg, skąd bierze się szczęście i co, mu, i co mózgowi do tego? Uff, już od tego czytania jestem wykończony. Nie zazdroszczę tutaj nauczycielom. Dieta dla zdrowia psychicznego. Jak jeść, kiedy męczą cię, i tutaj wymienione. To też bardzo ciekawa książka będzie. Ta książka naprawi twoje życie. Ciekawy tytuł. Ciekawe jaka treść. Nie, nie słyszałem dużo o tej książce. Stulecie samotnych, jak odzyskać utracone więzi. Jak żyć bez lęku, sto jeden sposobów. Odnaleźć sisu, fiński sposób na szczęście przez hartowanie ciała i ducha. Z pewnością wam powiem, w styczniu będzie book haul. Miałem nie zamawiać w styczniu książek, ale trzy muszę zamówić. Nie daj się gnębić, to już będzie moje drugie podejście do tej książki. Za pierwszym razem tak przeleciałem na szybciora, bez zapamiętywania, a za drugim razem będę starał się zapamiętywać. Albo przynajmniej utrwalić. Nie śpisz? Dlaczego jeszcze nie śpisz? No właśnie, dlaczego ja jeszcze nie śpię? Empatia, poradnik dla, dla wrażliwych. Ten, ta książka się tutaj wkradła, może przypadkiem, może nie, może to znak. Trening umysłu dla seniorów. Samodzielne usuwanie lęku, stresu i depresji. Jeszcze mam tutaj trzy książki, które muszę dokończyć, a których wam nie pokażę. Ale ja będę w pierwszej kolejności kończył. Jedna do angielskiego, druga o A D H D, a trzecia o Alzheimerze. Czego uczą nas zwierzęta? Muszę dokończyć tą książkę. No, ciekawa teoria. Zwierzęta jako nauczyciele życia. Wstań, stres, lęk i depresja, styl życia.
Sorry, taki mam ślad węglowy. Technokracja nadchodzi, mówię wam. Poczytajcie trochę o tej technokracji, to... O, książka właśnie o niej. Tech, krytyka rozwoju środowiska technologicznego. Chyba Roosevelt w tysiąc dziewięćset... Nie wiem, którym Roosevelt tam panował, przewodził narodowi amerykańskiemu, ale on to pozamykał wszystkich technokratów, rozwiązał ich spotkania, odebrał im majątki, gdyż to był tak, to taki szło w kierunku ustroju sowiecko jakiegoś techno, technicznego. No. Folwark zwierzęcy, który zacząłem czytać. Bynajmniej technokracja to nie jest dobry kierunek, ale ruchy się odradzają. Cyberprzemoc o zagrożeniach i szansach na ograniczenie zjawiska wśród adolescentów. Wy, ktoś mi napisze, kto to jest adolescent. Teraz nie znam tego słowa, ale coś tam mogę się domyślać, ale... Czwarta rewolucja przemysłowa. To powinienem już przeczytać w tym roku. I to dawno. W tym roku zaliczyłem sto dwadzieścia osiem książek. Śladami Warrena Buffetta, którą już czytam od roku albo półtorej, chyba od roku. I książka, którą podarował mi mój bratanek, ma specyficzny zapach. O kurde, zakładka. Książka z zakładką. Nadzwyczajny mózg. Dzięki, Piotrek, za prezent. Jak naturalnie wzmocnić, wzmocnić odporność? No tą książkę zacząłem czytać. W stanach gorszego samopoczucia z pewnością będzie czytana szybciej niż później. Kompletna samopomoc dla twoich nerwów. Tą książkę też chciałbym szybko czytać. Przeziębienie i grypa. Też ciekawa książeczka. Taka mini książka. Fast Text, którą to słuchałem dwa razy. Czytałem jeden raz, a teraz czytam czwarty. I znowu zapomniałem I znowu zapomniałem, co w niej było. Trzeba czytać chyba za jednym zamachem te książki, nie ma wyboru. Rewolucja w uczeniu, która mnie zawiodła. Zawiodła mnie ta książka, prawdę mówiąc. No. Dużo o systemie nauki, o szkolnictwie i tak dalej, ale hm, rewolucja w uczeniu, no. Ża- żadna rewolucja. Znaczy rewolucja może, może być, ale książka nie na ten temat, co chciałem. Znaczy, jest, są tam fragmenty, jeden rozdział, ale to za mało dla mnie. Ja taką grubą książkę spodziewałem się takiego mięcha, że lepiej nie mówić o samym procesie nauki. Tak dziś jemy, tą książkę też zacząłem, ale nie dokończyłem. I to byłoby na tyle. A wam życzę udanego Sylwestra oraz szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, cześć.